Dla, dalej uważam, to jest sport i pokazać trzeba widowisko kibicom i, i oczywiście o swoje, no bo ja nie chcę potem mieć rąk podlutowanych, a biję celnie. No niestety moja dyscyplina to jest boks i, i wiem, jak uderzam.
Dobra, jak jesteśmy w temacie dużych rękawic, to walka w dużych rękawicach też jest Kasjo oraz Alana. I Kasjusz, jeśli chodzi o walki w dużych rękawicach w boksie, ty powiedziałeś, że w przypadku przegranej oddasz pas króla. I czy to będzie walka o pas króla, bo Alan bardzo się o niego upomina.
Może być. No i tak zostanie pas króla u króla, więc nie ma problemu.
Ja się cieszę. Ja się cieszę, to od razu zabieram głos. Moi drodzy, jak na szampaniarzy przystało, to od razu wręczam.
No.
Pole kielicha chłopakowi. Przyszykujcie mu kieliszka.
Puśćcie, puśćcie jakiś numer Sequento Vibe albo coś takiego. Kurwa, pa.
Tu są mikrofony, człowieku.
To jest mikrofony idiota, to trochę.
Macie szampaniarze. Kurwa!
A Kasjusz sprytnie, sprytnie się schował.
Szampańska impreza!
Kurwa, oblał fotel debil jebany, pustak pierdolony.
Nie no, nie, widać, widać, że bardzo
Ale niespodziankę przygotował. Chyba zapowiadał kurwa miesiąc,
błysnąłeś.